Cześć, Łasia.
I Michał z Falkorem w Rejs, czyli projektu, w ramach którego żeglujemy Falkorem, opowiadamy Wam o tym, a na pokład zapraszamy społeczność wspierającą nas na Patronite.
Na naszym jachcie żyjemy i żeglujemy już od prawie 4 lat. W tym czasie odbyliśmy wiele rejsów, w tym dla nas jak do tej pory największy, czyli przez Ocean Atlantycki na Karaiby i z powrotem. Chodźcie, pokażemy Wam Falkora. Falkor to 32-stopowy jacht morski Marieholm 32E. Tutaj widzicie nasz kokpit, sterujemy rumplem. Tutaj nasz grill, bardzo fajny, bo bezpieczny jachtowo. No i tutaj już to, co w środku. To jest nasz główny pokój. Ten stół obniża się i staje się podwójnym łóżkiem. Nasze normalne łóżko jest tam z przodu, a po lewej toaleta, po prawej szafa. To jest nasza kuchnia. Tutaj jest zlew. Jeden kran do wody słodkiej, drugi do słonej. Tam dalej ta klapa to nasza lodówka, ładowana od góry. A to nasza spirytusowa kuchenka Origo, fantastycznie nieskomplikowana i bezpieczna. Pozwala ona nam uniknąć problemów z instalacją gazową. Nasz stolik nawigacyjny, z tyłu widać ekran transpondera AIS oraz VHF-kę, a ten czarny nos tutaj powyżej to Norbert, który przygląda się wszystkiemu krytycznie. A tam po prawej hundka, czyli najwygodniejsze i najbezpieczniejsze łóżko podczas rejsu, ponieważ nie można z niego wypaść. W tej chwili jest tu masa gratów, ponieważ <laughs> robimy sporo projektów i pracujemy nad jachtem i po prostu jest nam łatwiej je tutaj mieć na wierzchu. Oczywiście do rejsu wszystko stąd zniknie. A więc chodźcie, pokażę Wam nieco przód. Nasza sypialnia z wygodnym dużym łóżkiem, łazienka z morską toaletą oraz niewielka szafa. Falkor przystosowany jest do 6 osób, choć wtedy robi się już trochę ciasno.
To co? Jak żyje się na jachcie?
Naszym zdaniem super i nie aż tak bardzo inaczej niż jak w małym mieszkaniu w praktyce, ale akurat tu jest nieco inaczej pod tym względem, że przestrzeń wokół jachtu, to co jest na zewnątrz i naokoło, tak jakby trochę należy do naszej przestrzeni życiowej.
My taki styl życia absolutnie uwielbiamy i pomimo tego, że żyjemy już prawie 4 lata na naszym jachcie, zupełnie nie tęskni nam się do życia w budynkach.
Chociaż trzeba uczciwie powiedzieć, że nawet mieszkając w marinie, w porcie, jest jednak kilka różnic, takich jak na przykład woda. Jeżeli nie nalejecie jej do zbiornika, to nie ma jej w kranie.
Trzeba dolać. Jeśli chodzi o prąd na jachcie, to mamy dwa systemy. Jeden 12-woltowy, który związany jest z naszymi akumulatorami. Ten mamy cały czas, także podczas żeglowania, ale trzeba uważać, ponieważ można wyczerpać akumulatory. Mamy też system 230 V, który działa tylko wtedy, kiedy stoimy w porcie i jesteśmy podpięci do gniazdka.
Inaczej jest z miejscem. Mimo tego, że Falkor ma mnóstwo skrytek, szafek i szafeczek, w których można upchnąć szpargały, to jednak jest to minimalistyczny tryb życia. Jak chce się kupić coś nowego, to trzeba zastanowić się, czego chcemy się pozbyć.
Na Falkorze nie mamy pralki, czego można by się <laughs> zresztą spodziewać, więc musimy korzystać z pralni w porcie albo z publicznych pralni w miejscowościach,
No i prysznic. Nie mamy na Falkorze takiego prawdziwego prysznica. W porcie korzystamy z tych marinowych. Myśleliśmy kilka razy o tym, żeby wybudować i zmienić naszą łazienkę tak, żeby miała prysznic, ale ilość wilgoci, którą by to nam generowało, nie wchodzi w grę. Natomiast w czasie rejsu korzystamy z prysznica na deku, no i z mojego ulubionego wyskokowego.
czyli za burtę.
Tak, namydlić się, wyskoczyć za burtę, opłynąć Falkora, wrócić i jest super.
W marinach te prysznice bywają bardzo ładne i na przykład tutaj w Brighton mamy bardzo fajne łazienki, natomiast bywają i takie mniej ładne.
Tak, pozdrawiamy Marinę z Le Marin.
<laughs> No właśnie, wilgotność. Na jachcie, o ile nie jest to środek lata albo gorący klimat, to jest to bardzo ważna sprawa. Jeśli nie ma się osuszacza, to wilgoć skrapla się na ścianach, na oknach, wchodzi w ubrania i w pościel, może pojawić się pleśń. Tego naprawdę nie chcemy, więc trzeba nabyć porządny osuszacz.
Dlatego wybierając osuszacz na jacht, warto zwrócić uwagę, żeby był to model adsorpcyjny, czyli taki wyposażony w wirujący dysk, na którym skrapla się wilgoć i grzałkę, która na niego wieje, bo dzięki temu uzyskujemy nie tylko idealną wilgotność, ale również urządzenie dodatkowo dogrzewa nasz jacht, ponieważ stamtąd wieje miłe ciepełko.
Tak, ten odrobina ciepła, które daje nam odsuszacz, w zasadzie wystarcza nam w porach przejściowych, wiosna, jesień. Natomiast gdy jest już zimniej, potrzebujemy dogrzać jacht i tutaj mamy dwa źródła ciepła. Mamy nieduży elektryczny grzejniczek olejowy i on bardzo często wystarczy nam w zasadzie w zimie, w tym naszym umiarkowano chłodnym Umiarkowanie chłodnym klimacie brytyjskim. I mamy też jachtowy system Walas, który korzysta z kerozyny.
I w zimie wystarcza nam to do tego, żeby było całkiem komfortowo, z wyjątkiem wczesnych poranków, kiedy temperatura spada do 14-16 stopni. Trzeba wtedy wyskoczyć z łóżka, pobiec, przełączyć włącznik i za jakieś pół godziny będzie już 18-19.
Rzeczy różnią się nieco w zależności od tego, czy jesteśmy w marinie, czy w czasie rejsu lub na kotwicy. Jednym z takich przykładów jest kwestia podejścia do wody. Gdy nie jesteśmy w porcie, staramy się ją oszczędzać, więc na przykład używamy do mycia naczyń wody morskiej, a nie wody słodkiej.
Prąd staje się bardzo cennym zasobem. Nawet wymiana głupiej żarówki w światłach nawigacyjnych to jest oszczędność 10 W na godzinę, a to przekłada się już znacząco na możliwości naszego banku energetycznego. Mamy na Falkorze 3 akumulatory, w sumie 240 Ah. Na Martynice korzystaliśmy z 3 solarów, dwóch na relingach 80W i jednego na Dodgerze, na Sprayhoodzie. I to nam w zasadzie wystarczało we wszystkie z wyjątkiem tych najbardziej pochmurnych dni.
Choć tak szczerze mówiąc, to nasz bank solarowo-akumulatorowy jest trochę za mały i będziemy chcieli go w przyszłości rozbudować.
Czasami, żeby użyć blendera, żeby zrobić sobie pina coladę, trzeba było odpalić silnik, żeby alternator mógł zasilić inwerter, żeby to wszystko zadziałało. Do sklepu nie wychodzi się tak po prostu. Najpierw trzeba zwodować ponton, potem trzeba założyć na niego silnik, potem trzeba dopłynąć do miejsca, gdzie cumuje się pontony, znaleźć miejsce na ponton.
Przepchać się pomiędzy innymi zacumowanymi tam pontonami.
Potem wyjść, tylko po to, żeby się zorientować, że zapomniało się butów. Bo...
Zdarzało nam się dopłynąć z siatką na zakupy z wszystkimi rzeczami, z bukłakiem na paliwo i zorientować się, że nie zabraliśmy butów.
Ale też trzeba uczciwie powiedzieć, że pływanie pontonem z silnikiem jest fantastyczne i dla mnie jest jedną z top 10 przyjemności w życiu, jakie są.
Tak. Jedna rada? Nie nadawajcie swoim pontonom imion, jeśli myślicie, że będziecie się ich pozbywać, ponieważ jest to strasznie bolesne.
Tak. Nasz nazwaliśmy Krówką, bo był taki łaciaty. I jak przyszło do tego, żeby go sprzedać, bo wracaliśmy do Europy, a on był dla nas za duży, to przez 3 dni chodziliśmy struci i czuliśmy się trochę, jakbyśmy sprzedawali ukochane domowe zwierzątko.
A więc, co udało się nam do tej pory przeżyć? W sumie Falkorem zrobiliśmy jakieś kilkanaście tysięcy mil morskich.
Zaczęliśmy od Szwecji.
W październiku, gdzie kupiliśmy Falkora na jednym ze szwedzkich jezior w centralnej części od malowniczego Askersund i stamtąd popłynęliśmy przez Danię, Kanał Kiloński, dalej Morze Północne do Brighton w Anglii.
Zajęło nam to w sumie jakieś kilkanaście dni, głównie dlatego, że po pierwsze jeszcze nie mieliśmy autopilota w tym czasie, nie mieliśmy fałów sprowadzonych do kokpitu i także nie robiliśmy odcinków dłuższych niż dwudniowe.
Potem było sporo przygód na wodach pływowych Kanału Angielskiego, <laughs> lub jak kto woli La Manche. Kanał nauczył nas, jak cenną cnotą jest punktualność, ponieważ podejście pod tytułem jeszcze godzinę, przecież jesteśmy na wakacjach, jeszcze śniadanie, <laughs> kończy się tym, że potem przez 6 godzin patrzy się na jeden kawałek wybrzeża, a całość uwieńczona jest burzą z deszczem tak gęstym, że trzeba ubrać gogle narciarskie, żeby dało się coś zobaczyć.
Jeszcze śniadanie? Należy absolutnie pilnować swojego jedzenia, <laughs> ponieważ mewy tutaj, serio, potrafią wyrwać ci kawałek bekonu z bułki, którą trzymasz w ręce.
Mielizny niedokładnie są koniecznie w tym miejscu, w którym oznaczone są na mapach i podejście pod tytułem przecież przejdziemy. Przecież widać na mapie, że przejdziemy.
Lepiej zrobić zwrot przez rufę.
Tak, czasem lepiej zrobić zwrot przez rufę.
Czasem bywa tak, że tam, gdzie jeszcze parę godzin temu była zatoka, teraz jeździ traktor i zbiera ze stojaków ostrygi.
Dobre ostrygi.
Pyszne.
Potem w 2018 był nasz największy rejs. Popłynęliśmy z Europy przez Wyspy Kanaryjskie, potem Wyspy Zielonego Przylądka, przez Atlantyk na Karaiby, a w 2019 wracaliśmy przez Bermudy i Azory.
W czasie tej podróży odkryliśmy masę przepięknych miejsc, zobaczyliśmy niesamowite zwierzęta. Mieliśmy trochę poważnych problemów na morzu, trochę majsterkowania, ale także naprawdę świetne nurkowania, snorklowania. No i to wszystko, co też na lądzie, czyli wodospady, dżungla, destylarnie i dużo rumu. Ale o tym pewnie zrobimy wam osobny odcinek albo dwa.
Na razie powiemy tylko tyle, że żeby dopłynąć na Karaiby z Europy, bezpiecznie jest przeznaczyć na to jakieś 2 miesiące. Nam najdłuższy fragment rejsu z Wysp Zielonego Przylądka na Martynikę zajął 18 dni. Natomiast przy powrocie z Bermudów na Flores 16 dni przez ocean. Z całego tego rejsu największymi zaskoczeniami było, jak bardzo polubiliśmy, jak niezwykłe są morskie ptaki. Tak wiem, że koliber nie jest morskim ptakiem, ale był codziennie przy kosmicznej toalecie w Grand Anse na Martynice, więc dla nas się liczy.
I co jeszcze?
Że do tego, żeby odkryć i poznać jakieś niezwykłe, wyjątkowe miejsca, trzeba researchu oraz szczęścia do rozmów z ludźmi, którzy powiedzą ci, że tam w Petit Anse po prawej stronie jest taka niewielka rafka, absolutnie wypakowana kolorowymi rybami, koralami, jak akwarium w supermarkecie. A tak naprawdę ludzie, którzy tam często przyjeżdżają, przychodzą, robią sobie zdjęcie z pomostu, z pięknym karaibskim kościółkiem w tle, pływają przy plaży i odjeżdżają, a tam obok 100-200 metrów od nich było potencjalnie snorklowanie ich życia. Ale też jak wiele Europy i okolic przy okazji poznaliśmy. Okej, Karaiby były super, ale droga tam i z powrotem także pozwoliła nam poznać takie miejsca jak El Hierro, Flores, Graciosa. Hiszpańska Galicja jest absolutnie fenomenalna, o czym wcześniej nie wiedzieliśmy. To, że mogliśmy poznać te miejsca, też było absolutnie super.
I teraz chcielibyśmy tam z wami wrócić. W ramach projektu, który roboczo nazwaliśmy Eurotrip 2020, Jesus nazwał.
Ty nazwałeś. Okej, Jesus nazwał.
Koncept jest następujący. Wy wspieracie nas na Patreonie, my żeglujemy, opowiadamy wam o tym, a co miesiąc wysyłamy wam pocztówki. Otrzymując pocztówkę, stajecie się plemieniem Falkora.
Oznacza to też, że jesteście zaproszeni, żeby przyjechać do nas, odwiedzić nas i pożeglować z nami.
Byłoby super, gdyby każde z was mogło odwiedzić nas na tydzień mniej więcej raz na rok. Do jesieni planujemy pożeglować Falkorem po atlantyckim wybrzeżu Europy i po Morzu Śródziemnym. I to jest taki plan minimum. Robimy to niezależnie od poziomu wsparcia, jaki uda nam się zebrać. Natomiast jeśli chętnych zbierze się wystarczająco wielu, to w październiku za Gibraltarem skręcamy w lewo na Wyspy Kanaryjskie i tam Falkor będzie spędzał zimę. Po części po to, żeby stać dla was się miejscem ucieczki przed zimą, paskudną pogodą i pluchą.
Oczywiście jesteśmy pełni nadziei, że to, co zaplanowaliśmy, wyjdzie świetnie, przeżyjemy masę fantastycznych przygód ze świetnymi ludźmi. Jesteśmy jednak realistyczni i wiemy, że możemy napotkać nieprzewidziane trudności.
Dlatego najbliższy sezon do jesieni traktujemy jako testowy. Musimy zobaczyć, czy udaje nam się to sensownie ogarniać i ile osób zechce nas wesprzeć. Bardzo liczymy na wasze wsparcie i feedback w tworzeniu tego projektu.
Najbardziej jednak chcielibyśmy zobaczyć uśmiech na waszych twarzach, gdy po wspólnym rejsie schodzicie już na ląd i widzimy, że nie możecie się doczekać następnego razu.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące życia na jachcie, zostawcie je proszę w komentarzu, postaramy się na nie odpowiedzieć albo w formie tekstowej, albo w następnym filmiku. A jeżeli chcecie dodać nam otuchy, zostawcie lajka, to bardzo pomoże.
Dzięki!
Moment, sekundę, swędzi mnie. <laughs>
Małpy, wszędzie małpy.
To na Gibraltarze, ale nie byliśmy.
No. Największy, czyli przez Ocean Atlantycki na Karaiby i z powrotem. Chodźcie, pokażemy wam Falkora.
Atlantycki. <laughs>
Atlantycki. <laughs> O.